Kolor nie wygrywa.
Jak, jak to nie wygrywa? Przecież ja mam kolor, a to jest full.
Full jest starszy od koloru.
Przepraszam bardzo, nie, nieprawda. Wiem, bo ja się dzisiaj tego uczyłam. A nie wiem, co jest takie śmieszne.
Nie ma pani racji.
<laughs> Ja nie mam racji? Ja nie mam racji? Oczywiście, że mam rację, a wy chcecie mnie zrobić na hajs, jak zwykle. To są moje żetony.
Co pani wyprawia?
Proszę ze mną.
Ej! Zostaw mnie! Łapy przy sobie, nie dotykaj mnie!
Ej, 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 Lena, Lena, co tu się dzieje?
Co się dzieje? Ja wiem, jakie są zasady. Oni chcą mnie zrobić, rozumiesz, na hajs, bo, bo myślą, że jestem młodym graczem, tak?
Lena. Lena, uspokój się. Uspokój się.
Nie, nie uspokoję się, bo ja miałam kolor, a tam był full. I to są moje żetony, rozumiesz?
Lena. Może niech się pani...
Moje!
Może niech się pani trochę douczy.
Ja? Chyba ty!
Proszę ją zabrać.
Ty nie tykaj mnie! Chcę to dam ci korepetycję. Jasne, przepraszam.
Nie, zostaw mnie, ja chcę grać, bo to są moje żetony!
Lena, Lena! Stop! Poczekaj. Wyjdziemy na zewnątrz, dobra? Przemyślimy to i wrócimy na spokojnie, okej?
Rozumiesz, że to są moje żetony i że ja miałam rację.
Uspokój się, rozumiem.
Ja ci zaraz udowodnię i wrócę tam po swoje, bo jest coś takiego jak hierarchia układów w pokerze.
No i?
No i masz w kolejności rosnącej jedna para, dwie pary, street, kolor i full. O cholera, pomyliłam się.
No, przecież byłaś taka pewna, co?
Ale jakim cudem ja się mogłam pomylić? Przecież byłam pewna na sto procent.
Zrobiłaś tam dziką awanturę, wydzierałaś się, wrzeszczałaś, no. Nie jest ci głupio?
No jest, ale nie ma to znaczenia, no przecież słuchaj, każdy może się pomylić, nic takiego się nie stało.
Nic się nie stało, wrzeszczałaś na całe kasyno, musieli ci stamtąd wywalić. Magda miała rację, w ogóle ci nie powinno tam być.
Przepraszam, co?
Zachowujesz się, jakbyś wpadała w jakieś nowe uzależnienie. Mózg ci się wyłączył, liczy się tylko gra.
Jasne, no to widzę, że mamy diagnozę. Kto jak kto, ale Magda nie powinna się w to wtrącać, rozumiesz?
Słuchaj, Magda akurat działała w dobrej wierze, okej? Martwiła się o ciebie po prostu cała ekipa i Mela.
Aha, jasne, no to jeszcze lepiej. Zaraz wszyscy stwierdzą, że jestem uzależniona od hazardu, włożą mnie w jakiś kaftan bezpieczeństwa i przykują do łóżka.
Dobra, nie przesadzaj, dobrze?
Nie przesadzaj. Albo nie wiem, zaraz mi powiecie, że jestem uzależniona od, nie wiem, sportu, od nauki. W nic nie mogę się zaangażować. W nic! Ja rozumiem, że się martwicie, ale jak tylko znajdę sobie jakieś nowe zajęcie, to zaraz będzie, że jestem uzależniona? Co, jak się wkręcę w bilard albo w kręgle, to co, też będziecie histeryzować?